W dzisiejszej Ewangelii, którą rozważamy w Kościele, Jezus zwraca naszą uwagę na trzy kwestie. Po pierwsze mówi, niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia. Jest świadomy tego, że we wspólnocie uczniów pojawią się różne sytuacje, które będą bolesne, które będą grzechem, ale też daje nam konkretną przestrogę i mówi, uważajcie na siebie. Mamy więc być uważni, ostrożni. Mamy być wyczuleni na wszelkie zło, na wszelką niesprawiedliwość i mamy szukać tego, co jest dobre, co jest słuszne, co jest pozytywne. Druga kwestia, na którą Jezus zwraca dzisiaj uwagę w Ewangelii, to jest obowiązek upomnienia. Mówi, jeśli ktoś zawini, jeśli twój brat zawini przeciw tobie, idź i upomnij. Jeśli będzie żałował, to przebacz. To są kwestie, które dzisiaj wydają się być bardzo odległe. My dzisiaj często potrafimy gdzieś tam upomnieć. Potrafimy często, jak to mówimy, nakrzyczeć na drugiego człowieka, ale nie o to chodzi. Upomnieć to znaczy wskazać komuś to, że nie tak postępuje, jak powinien postępować. Jeśli rzeczywiście ten człowiek żałuje i mówi przepraszam, zmienię się, będę pracował nad sobą, to postawą chrześcijanina powinno być właśnie przebaczenie. I wreszcie trzecia kwestia, Jezus mówi, że gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, to moglibyście dokonywać rzeczy niezwykłych. Czy jaka jest więc ta nasza wiara? Czy ona rzeczywiście jest mocna, trwała, czy jest chwiejna? W śpiewie przed Ewangelią słyszymy dzisiaj słowa: jawicie się jako źródła światła w świecie, trzymając się mocno słowa życia. I to jest dzisiaj słowo, które jest nam dane jako wskazówka. Chrześcijanin jest źródłem światła w świecie. Dobrze wiemy, że nie potrzeba wielkiego światła, żeby rozświetlić mrok. Że nawet odrobina światła potrafi wskazać dobry kierunek. Żebyśmy jednak mogli wskazać komuś ten dobry kierunek, to musimy trzymać się mocno słowa życia. Musimy trzymać się Jezusa Chrystusa, Jego obecności, łaski, Jego działania. Wtedy będziemy zdolni do tego, żeby rzeczywiście wypełnić to, do czego On nas zaprasza. Żeby przez nas nie przychodziły zgorszenia, żeby przez nas przychodziło przebaczenie, żeby przez nas umacniała się nie tylko nasza wiara, ale także wiara tych, którzy będą nas słuchać. Jezus daje nam słowo, słowo, które mówi: jesteś światłem, masz być światłem. Zaczerpnijmy więc od Chrystusa światłości świata i sprawmy, by nasze życie również stawało się światłem dla drugiego człowieka.